Szanowanko, rozpoczynamy wymianę poszycia w siedzeniu do quada. Niestety nie mam zdolności tapicerskich, więc podejrzewam, że wyjdzie dziwnie, bo tutaj to wszystko jest poprzeszywane z takich mniejszych fragmencików, a ja będę starał się po prostu wszystko zrobić z jednej wielkiej płachty i to jakoś ponaciągać, ewentualnie tylko gdzieś tam poprzecinać i delikatnie zszyć. No zobaczymy, w każdym razie stan tutaj, jak widać, jest dosyć agonalny, a do tego tutaj jest kupa. Fu. No, a to poszycie mamy zdjęte. Podejrzewam, że i tak tutaj na tej gąbce to będzie nieco widać ten odciśnięty ślad czasu i czyjegoś spasionego, być może mojego tyłka. Nie no, to już było pęknięte, jak kupiłem. No, to co? Tnę z grubsza na wymiar i zobaczymy, jak to się da naciągnąć i czy w ogóle. Zaczyna to wyglądać dosyć obiecująco, aczkolwiek zacząłem sobie od płaskiego w miarę fragmentu, więc na płaskim to wiadomo, że się ładnie naciągnie. Kwestia tylko, czy tutaj to tak jakoś na maksa pospinać i z takimi zagięciami zakończyć, co i tak by wyglądało lepiej niż ta porwana szmata, czy bawić się w jakieś rozcinanie i zszywanie, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo ja nie umiem. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie na razie powiem Wam, tak sobie przyłapałem wstępnie i wygląda to obiecująco. Kupiłem sobie kiedyś maszynę do szycia, ale nigdy jej nie używałem, tak po prostu, żeby mieć, bo kiedyś będę oczywiście robił tapicerki, tak sobie pomyślałem. No i teraz od godziny walczę w ogóle z tutorialem, jak to się te nawleka nitki, jak to się w ogóle szyje, o co chodzi, klnę, na czym świat stoi, bo co chwila mi się urywają. Nie mam pojęcia, jak to robić, ale już mi wyszedł jakiś taki ścieg. Jedna strona jest zszyta, oczywiście nie wyszło to równo, ale jak na moje umiejętności to i tak jest przecudownie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Powalczyłem trochę z maszyną i w końcu coś tam mi się udało, chociaż wiadomo, nie jest to w żaden sposób profesjonalne, że tak sobie zszyłem pod kątem jedno i drugie. No i zaraz zobaczymy, na ile dobrze wymierzyłem i jak to się będzie układać na całym siedzonku. No i tak to się prezentuje na gotowo. Także chyba całkiem nieźle. Przypomnijmy, że wyglądało to tak. Jakaś totalnie podarta szmata. Wypierdziana. A teraz? No perełka, perełka. Także subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu. Pozdro.